Od specjalnych wysłanników kroniki otrzymaliśmy dalsze zdjęcia z podróży premiera Cyrankiewicza. Delegacja polska przybyła właśnie do stolicy Burmy Rangunu. Premiera witali na lotnisku również najmłodsi obywatele Burmy, a zwłaszcza urodziwe obywatelki. Przejazd ulicami Rangunu przerywany był co chwila z takich oto przyczyn. Szczęścia dla Polski, wołali przechodnie. Delegacja nasza zatrzymała się w pałacu prezydenta. Gdyby nie większa ilość samochodów i bardziej konsekwentna wiosna, można by pomyśleć, że jesteśmy w Warszawie. Pagoda Shwe Dagon, jedna z najbardziej znanych świątyń buddyjskich na Dalekim Wschodzie. Tutaj nawet premierowa musi zdjąć buty. Stare rzeźby i posągi, woń plonących trociczek i jak na całym świecie urocze dzieci. Premier odbył przejażdżkę po rzece Irawadi do dawnej stolicy Burmy Mendelej. Na pokładzie tańce ludowe sprzed 200 lat. Wizyta w Burmie zakończyła się podpisaniem wspólnego oświadczenia polsko-burmańskiego. Oba nasze narody chcą jednego. Prawdziwego pokoju, prawdziwej przyjaźni i prawdziwej wolności. Z Burmy delegacja odleciała do Kambodży, a stąd do Indii. Serdeczne powitanie na lotnisku w New Delhi. Nie obeszło się oczywiście bez tradycyjnego obyczaju hinduskiego wieńczenia girlandami. Premier wygląda na bardzo zadowolonego. Każda następna girlanda cieszy go wprost niewymownie. Podróż przyjaźni trwa. Za 4 dni w następnym wydaniu kroniki obejrzycie dalszy ciąg.
A teraz nasi reporterzy przedstawiają zdjęcia bliższych podróży. Rejon trzeciego wielkiego pieca w Nowej Hucie, która już dziś zaczyna przynosić pierwsze zyski. Te rzędy białych kolumn to nagrzewnice wielkiego pieca. Jesteśmy świadkami nakładania trzeciej i ostatniej kopuły na nagrzewnicę. Waży 170 ton. Trzeci wielki piec w Nowej Hucie już niedługo da pierwszy spust. Tworzyw sztucznych zostały u nas opanowane, mianowicie przez załogę Stoczni Północnej w Gdańsku. Przy pomocy takiej oto nowoczesnej techniki produkuje się tutaj z tkaniny szklanej, żywicy i plastiku lodzie ratunkowe, które ważą zaledwie 32 kg i ani rusz nie chcą utonąć. Łódź z plastiku jest wytrzymalsza niż aluminium, lekka, niepalna. Ma wszystkie zalety, ale za to jedną kolosalną wadę. Nie chce przycumować w sklepach sportowych. Oto widok, jakiego już dawno w Warszawie nie było. Kolejka. I to jaka? Na pewno pożarówki. A może cytryny? Tym razem kolejka po sztukę i to przez duże S. Muzeum Narodowe i redakcja Ekspresu Wieczornego zorganizowały cykl odczytów pod tytułem Od piramid do Picassa. Ponad 6000 osób chciało wysłuchać wykładu profesora Estreichera. Dziwne miasto, słowo honoru. A w tej kolejce padły wszystkie warszawskie rekordy. 3 doby z okładem czekali amatorzy wycieczek zagranicznych u drzwi Orbisu. Na kilkadziesiąt miejsc przeszło 1000 amatorów. Nareszcie. Najwytrwalsi pojadą do Francji, Włoch, Austrii za jedne 9000 złotych. A tę znów kolejkę zasilali od rana do późnej nocy stoleczni działacze młodzieżowi, z właściwym sobie opanowaniem i wzajemną kurtuazją. O co chodzi? O amerykańską orkiestrę Glenn Millera. Młodzieńcy nie odróżniają wprawdzie Dixielandu od bebopu, ale co szkodzi zrobić małą rozróbkę? Powtórzono ją zresztą podczas koncertu. Na estradzie orkiestra Glenn Millera.
Drużyna polska na starcie, ależ skąd żadna pomyłka, naprawdę. Można współzawodniczyć sportowo nawet w udzielaniu pomocy bliźnim, zwłaszcza tak zwanym ceprom, którzy w tym roku złamali w Tatrach skromne 700 nóg. W Zakopanem odbyły się międzynarodowe zawody ratowników górskich. Oprócz slalomu z toboganem zawodnicy musieli przebyć jeszcze i takie próby. Ratownik austriacki ze słodkim ciężarem na plecach. Ta lokomocja zastąpiła kolejkę na Kasprowy. Na pewno wygodniej, no i bez tłoku. Cztery pierwsze miejsca zajęły drużyny polskie, następne cztery Czesi, na dalszych uplasowali się Austriacy i Jugosłowianie. W Paryżu odbył się jubileuszowy bieg wiosenny organizowany przez redakcję L'Humanité. Na starcie stanęło kilkuset zawodników i parę tysięcy kibiców. Pierwszy biegnie zwycięzca z Melbourne Włodzimierz Kuc. Dzielnie spisał się nasz Krzyszkowiak, zajmując drugie miejsce. A oto kraina kwitnącej wiśni i kobiet chodzących w leciutkich jedwabnych kimonach. Japonia. Od 50 lat nie było tu takiej zimy. Cale wsie zostały zasypane śniegiem. Z miast wyruszyły kolumny niosące zaopatrzenie dla odciętych wsi. Ładna historia z tą pogodą. A teraz coś z afrykańskich egzotycznych obyczajów. Wyścigi kelnerów w Kamerunie. Tego w Polsce nie zobaczycie. Po co się śpieszyć? Gość nie zając z buraczkami, nie ucieknie.
Zwierzyniec Kroniki wzbogacił się o dwie miniaturowe drobnostki, oszczędnościowe małpki wyhodowane specjalnie dla zagęszczonych mieszkań. Ważą zaledwie 5 deko każda. Rodacy, małpka wasz najwierniejszy przyjaciel. Tylko małpka zapewni wam radość życia.